Sorry, this is a special effect of me. Ah, ah.
Ah,
I made.
don't worry. Yes, and I'm, I'm already at the puzzle.
No, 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 no.
W dzisiejszym poradniku na prośbę przedstawiam Godzinę Zero, wersję heroiczną. Dla tych, którzy utknęli, przyda się również Wam wszystkim tym, którzy nie planują jeszcze zakupu nowego dodatku w najbliższym miesiącu. Do przejścia potrzebujemy drużyny. Z mapy M S wybieramy nad farmą Godzinę Zero, wersja heroiczna. Patrzymy, jaka moc jest w danym tygodniu, klikając na ikonę nad tytułem Godzina Zero. Dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie grali Godziny Zero, przypominam, że do wejścia potrzebujemy zebrane wszystkie części transpordera, następnie przejście Godziny Zero wersji klasycznej. Po jej przejściu otrzymujemy dostęp do wersji heroicznej. Polecam granie z bronią ciężką typu karabin. Jako środkowy polecam łuk, najlepiej z wybuchającymi strzałami. Na pierwszym slocie mam ustawiony granatnik z tego sezonu. Droga wersji heroicznej delikatnie różni się od klasycznej. Polega ona bardziej na skakaniu. Po wejściu na mapę omijamy pierwsze pojawiające się moby i biegniemy do otwartego szybu. Wybijamy potwory z pierwszego spotu. Zbieramy tutaj amunicję. Pamiętajmy, że każde pomieszczenie musi zostać całkowicie pozbawione potworków. Kolejno przechodzimy do kolejnego spotu. Najlepiej, jeśli będziemy chowali się za schodami i za pomocą łuku pozbędziemy się latających robotów, a następnie skupimy się na dużych trzepieniach. Kolejno biegniemy wzdłuż budynku i wchodzimy w otwarte, zburzone wejście. Zajmujemy się jeszcze w drzwiach pozbyciem się małych latających robocików oraz snajperów za pomocą łuku. Kolejno pozbywamy się potworków na platformie. Następnie skupiamy się na czołgu, używając naszej pełnej mocy i jednocześnie zajmujemy się latającymi serwitorami obok czołgu. Gdy hangar zostanie wyczyszczony, wchodzimy po schodach i najlepiej jeśli rzucimy w drzwi granat, za drzwiami znajduje się bardziej potężny przeciwnik i w tym samym czasie skupiamy się na potworkach w tyle. Najlepiej, gdy jedna osoba zajmie się drzwiami, a druga już czyści kolejne pomieszczenie. Pamiętajmy o zabiciu wszystkich potworków.
Gdy ostatnie pomieszczenie zostanie pozbawione mobów, dojdziemy do miejsca z szybem. Spadamy na dół, przed samym końcem naciskamy spację, by nie rozbić się przy lądowaniu. Kolejno z szybu skaczemy tym razem w prawo do samego końca. Tam, gdy wylądujemy, kucamy i wchodzimy do otwartego szybu w dół. Są tutaj trzy drogi. Trzeba tutaj aktywować dźwignię. Jeśli to my ją aktywujemy, to w szybie skręcimy w lewo i spadamy na dół, widząc dwa pomosty. Jeśli ktoś inny zajmie się aktywacją, najlepiej jeśli skręcimy wtedy w szybie w prawo. Gdy to my zajmujemy się aktywacją i skręciliśmy w lewo, spadamy na pierwszy pomost, a następnie spadamy na pomost poniżej. Znajdują się tutaj cztery małe wnęki w rogach tego całego pomieszczenia. Jedna wnęka ma czerwone wystające rury. Tą wnęką wydostaniemy się po aktywowaniu dźwigni. Dźwignia znajduje się po skosie do wnęki z rurami. Doskakujemy do niej, aktywujemy ją i dostajemy się ponownie na most, by dostać się do wnęki z rurami. Aktywujemy tutaj tylko i wyłącznie jedną dźwignię. I następnie musimy dostać się na górę. Skaczemy albo od razu do góry, albo na ścianę naprzeciwko i z powrotem. Gdy nasz szyb numer trzy został już otwarty, skaczemy na jego poręcz i prostym skokiem skaczemy w górę nad naszą głową na pierwszą półeczkę. Kolejno, stojąc na niej, skaczemy na półeczkę naprzeciwko i ponownie, następnie podskakujemy do góry. Kolejno wchodzimy w szyb i na następnym etapie musimy skoczyć po wnękach w ścianach, by dostać się do końca tego pomieszczenia. Jeśli to my zajmowaliśmy się dźwignią, członkowie naszej drużyny powinni być już za tym etapem i aktywować pomosty dla ułatwienia sprzymierzeńcom będącym z tyłu. Kolejny etap dla osób, które jeszcze tu nie były, może okazać się dość trudny, zwłaszcza dla łowców. To etap skakania po ścianie, jednak nie jest on taki trudny, jeśli znamy konkretne kroki. Dla ułatwienia skaczę tutaj troszeczkę inaczej, bardziej bezpieczną drogą, a więc na spokojnie skaczemy w pierwszą wnękę. Skacząc pamiętajmy, by trzymać się jak najbliżej ściany i nie śpieszyć się. Gdy staniemy we wnęce, ponownie skaczemy wzdłuż ściany do kolejnej. Jeśli kolejny skok wyda nam się za długi, skaczemy do kolejnej wnęki lub z tego miejsca już bezpośrednio na rurę nad trzecią wnęką. Kolejno skaczemy w górę, na rurę nad głową, zobaczymy wystającą beczkę. Skaczemy na nią. Stojąc na beczce, jeśli nasza postać skacze daleko, wybijamy się z rozpędu z tej beczki i suniemy wzdłuż ściany, trzymając klawisz W i kursor myszki na ścianie, na rurę wysuniętą najdalej. Skaczemy za róg i w lewo i stajemy na kolejnej rurze.
Kolejno istnieją tutaj dwa sposoby przejścia. Pierwszy, rozpędzamy się na rurze, na której stoimy i z jego końca wybijamy się, sunąc ponownie wzdłuż ściany, trzymając klawisz W i kursor myszki najbliżej na ścianę, by na końcu skoku opaść na półeczkę z rur. Lub skaczemy bezpośrednio na chowające się półki, by doskoczyć do tej półeczki z rurek. Pamiętajmy, robimy to powoli i na spokojnie, mamy tutaj czas. Gdy staniemy na tej półeczce, kolejno musimy doskoczyć na wystające krawędzie ściany powyżej po skosie. Dostajemy się na wyższej jej krawędzie. Na trzeciej krawędzi znajduje się otwarta klapa, do której wchodzimy i skręcamy w prawo. Wchodzimy do szybu po prawej stronie. Rozpędzamy się. Podczas zjazdu są dwie przeszkody. Pierwsza po prawej, druga po lewej stronie. Gdy wylądujemy, skaczemy po skrzyniach po prawej stronie do szybu lub bezpośrednio skacząc ze zjazdu skakujemy na rurę wpierw po lewej stronie. Stojąc na niej skaczemy na rurę po prawej stronie ściany. Dochodzimy nią do końca i skaczemy do widocznego szybu. Kolejna droga jest już taka sama jak w przypadku godziny zero wersji klasycznej. Musimy skoczyć w dół wiatraków, robimy to na spokojnie. Skaczemy na środek wiatraka, kolejno skaczemy do czerwonej ściany, po niej zjeżdżamy, przed dotknięciem podłoża używamy spacji, by, się, by nie zjechać z rury. Kolejno skaczemy na środek wiatraka i ponownie wzdłuż czerwonej ściany. Gdy dostaniemy się na dół, wybijamy kratkę w ścianie i przechodzimy szybem. Dochodzimy do pomieszczenia z bocznymi krawędziami. Skaczemy na nie, trzymając kursor ku ścianie. Przeskakujemy na lewą stronę i z tego miejsca dolatujemy do otwartej klapy, naciskając spację, by nie rozbić się przy lądowaniu. I otwieramy pomosty dla drużyny będącej z tyłu. Przechodzimy szybem, obkręcamy się, by wejść do kolejnego szybu. I tu nasza ulubiona część rozgrywki, uciekanie przed Trevorem. Przypominam, korytarze przypominają jeden wielki kwadrat z czterema bocznymi dojściami, w których znajduje się dźwignia. Dwie dźwignie są po prawej stronie i dwie po lewej stronie. Najlepiej, gdy po wejściu do Trevora jedna osoba biegnie w lewo, druga w prawo. Gdy widzimy Trevora, uciekamy mu w boczny korytarz, gdy jest to tylko możliwe, lub chowamy się w małych wnękach przy podłodze. Gdy cztery dźwignie po bokach zostaną otwarte, biegniemy na wprost do ściany, gdzie znajduje się napis Exit. Patrzymy po znakach po drodze. Drzwi do windy zostają otwarte. Wskakujemy na nią i aktywujemy przycisk. Winda zabierze nas do góry. Przed samą górą musimy skoczyć na most. Następnie rozbić kratkę.
Dochodzimy do kolejnego zjazdu, naciskamy spację przed przeszkodami i delikatnie skręcamy myszką, by ominąć przeszkodę. Na końcu zjazdu naciskamy spację, by nie rozbić się. Gdy wylądujemy, skręcamy w lewo, widzimy szyb, do którego wchodzimy. Gdy z niego wyjdziemy, obracamy się i widzimy ścianę ze znakiem u dołu. Podchodzimy do znaku, strzelamy w niego. Kolejnym etapem jest podłoga, której nie ma w wersji klasycznej. Musimy przejść po wyznaczonych płytkach. Wzór zależny jest od tygodnia mocy, którą widzimy przy odpalaniu wersji heroicznej. Najlepiej, gdy jedna osoba wykonuje wzór, a reszta drużyny czeka. Po przejściu przez podłogę osoba, która wykonała wzór, udaje się w lewo, na ścianie jest przycisk do wyłączania eksplozji podłogi. Zdarza się, że zaczynając wzór nawet dobry, osoba ginie. Wtedy zazwyczaj druga osoba wykonuje wzór. Jeśli jesteśmy w tyle drużyny i nasi sojusznicy już walczą, zdarza się, że podłoga ponownie jest aktywowana, wtedy musimy sami jeszcze raz zrobić wzór. Gdy przejdziemy, biegniemy do końca i skręcamy w prawo do naszej sali z bossem. Jako pierwsze pozbawiamy trochę jego życia, następnie zajmujemy się bossami pobocznymi. Najlepiej, gdy osoba z łukiem zajmie się latającymi trzepieniami i wieżyczkami. Po pojawieniu się czołgów najlepiej użyć na nie granaty. Gdy pozbędziemy się wszystkich bossów, czołgów i traszu, zajmujemy się głównym bossem. Po pokonaniu bossa pozbywamy się nowo przybyłego traszu i upewniamy się, czy cała mapa została wyczyszczona. W ten oto sposób dostajemy nasz katalizator. By go uzupełnić, musimy przejść godzinę zero, heroiczną wersję pięć razy. W ten oto sposób otrzymujemy cząstki siwa. Co tydzień, za każdym razem dostosowując się do danej mocy danego tygodnia oraz zaliczyć sto procent precyzyjnych strzałów. Ten drugi etap najlepiej wykonać wybierając środkowy najazd Lewiatan, udając się po schodach do góry, następnie wskoczyć w lewo w rurę na ścianie, by dojść do głównej sali najazdu. Znajdujemy tam miejsce ze sztandarem słońca, by zacząć aktywować spamowanie traszu. Nabicie sto procent precyzyjnych potrwa około półtorej do dwóch godzin. Jest jeszcze wersja heroiczna z kartami, która pozwala zabić bossa bez czasu. Karty znajdujemy po drodze. Następnie do komputerów przed bossem należy wbić czterdzieści dziewięć kombinacji. Po dwudziestu próbach i dobrze zorganizowanej drużynie zabrakło nam trzech, więc po prostu poddaliśmy się. Ten wątek wykonali nieliczni na świecie. W nagrodę za to jest wtedy jeszcze statek.
Mam nadzieję, że tym, którzy jeszcze nie mają katalizatora, uda się go zdobyć oraz wypełnić przed nowym dodatkiem. Niestety godzina zero prawdopodobnie znika wraz z pojawieniem się nowej części całkowicie. Nie wiadomo, jak będzie wyglądało napełnianie katalizatora, jeśli będzie jeszcze taka możliwość. Dla tych, którzy jeszcze nie zamierzają kupić nowego dodatku, życzę powodzenia, dziękuję i pozdrawiam.